Pomoc jeszcze większej ilości rodzin zapowiadają organizatorzy akcji Szlachetna Paczka, która po raz drugi jest organizowana na terenie powiatu wieluńskiego.
Szlachetna paczka to projekt, który polega na przekazywaniu bezpośredniej pomocy odpowiadającej na konkretne potrzeby ludzi dotkniętych biedą. Szlachetna paczka to system pomnażania dobra, w którym konkretny człowiek pomaga konkretnemu człowiekowi. Założeniem projektu jest także rozwój oraz uwolnienie potencjału wszystkich zaangażowanych osób. Jesteśmy bowiem przekonani, że w ludziach tkwi ogromny potencjał dobra, który jest pomnażany, kiedy kreatywnie i zaangażowaniem pomaga drugiemu człowiekowi.
Obecnie trwa szukanie wolontariuszy, którzy zajmą się rozpropagowaniem akcji, tak?
Tak. Obecnie poszukujemy wolontariuszy. W tamtym roku pomogliśmy 16 rodzinom. Przygotowaliśmy dla nich 107 paczek na kwotę około ponad 300 tysięcy złotych. W tym roku chcemy objąć pomocą minimum 30 rodzin. Jednakże im więcej uda nam się, że tak powiem, zebrać wolontariuszy, tym więcej będziemy mogli pomóc. Tym większej ilości rodzin będziemy mogli pomóc u nas w powiecie. W ubiegłym roku wraz z organizacją Forum Młodych Ludowców Powiatu Wieluńskiego postanowiliśmy zorganizować akcję pomocy w naszym regionie. W tym roku honorowym patronatem naszą akcję objął poseł na Sejm pan Mieczysław Łuczak oraz starosta wieluński pan Andrzej Stępień. To wsparcie będzie dla nas pomocą w realizacji tych celów i pomnażania dobra w naszym powiecie na jeszcze większą skalę.
Ilu wolontariuszy już przyłączyło się do tegorocznej akcji i gdzie mogą się zapisywać ci, którzy chcą skorzystać z takiej możliwości?
Do tegorocznej akcji przyłączyło się już 20 wolontariuszy, ale wciąż na nich czekamy, także zapraszamy Was serdecznie. Wystarczy zgłosić się do lidera rejonu Wieluń i okolice lub zarejestrować się na stronie www.superw.pl, odnaleźć nasz rejon, czyli taką zieloną paczuszkę i przyłączyć do naszej drużyny.
Powiedzmy jeszcze trochę o przebiegu tej akcji w ubiegłym roku. Wolontariusze odwiedzali wybrane przez siebie rodziny bezpośrednio w domach i sprawdzali, czego potrzebują, tak?
Tak, to właśnie wyróżnia tę akcję na tle innych, że jest to bardzo konkretna pomoc. Przede wszystkim nie zbieramy najpierw czegoś, nie rozdajemy, tylko udajemy się do tych rodzin w potrzebie, ankietujemy je i na podstawie tych ankiet przygotowujemy dla nich paczki.